Nie uwierzycie, jaki prezent dostałam od swojego partnera na 27. urodziny. Marzyłam o jednym nowym telefonie. Mój stary ledwo działał, bateria trzymała godzinę, a ekran był popękany w trzech miejscach. Od miesięcy powtarzam, że iPhone to moje marzenie. On kiwał głową, uśmiechał się tajemniczo i zapewniał: spokojnie, będzie niespodzianka. Cały dzień budował napięcie. Znajomi pytali, co dostaniesz? On z dumą odpowiadał: zobaczycie, będzie hit. Wieczorem wręczył mi elegancką torebkę. W środku pudełko, rozmiar znajomy, serce mi podskoczyło. Otwieram, a tam iPhone. Tyle, że zrobiony z czekolady. Tadam! Krzyknął zadowolony. Masz swojego iPhone'a, a nawet smaczniejszego. Wszyscy wybuchnęli śmiechem, a ja siedziałam jak skamieniała. Czułam się upokorzona. Przecież wiedział, że naprawdę potrzebuję telefonu. On jednak nie widział problemu. Kochanie, trzeba mieć dystans. Prawdziwy iPhone to strata pieniędzy, a ten może zjeść. Absurd, miałam 27 lat, a czułam się, jakby ktoś zrobił mi dowcip na szkolnej przerwie. Próbowałam uśmiechać się dla gości, ale w środku czułam zawód i złość. Kiedy wszyscy poszli, zapytałam wprost, dlaczego zrobiłeś ze mnie żart przed wszystkimi? Bo życie to zabawa, odpowiedział lekko, a ty zawsze musisz wszystko traktować poważnie. Tej nocy zrozumiałam, że problem nie leżał w czekoladzie. Problemem był brak szacunku. Partner, który woli zrobić żart niż spełnić marzenie, pokazuje, co naprawdę jest dla niego ważniejsze. Kilka tygodni później sama kupiłam sobie telefon za własne oszczędności. Każde powiadomienie na ekranie przypominało mi jedną rzecz, że jeśli sama o siebie nie zadbam, nikt tego nie zrobi. A czekoladowy iPhone leżał w lodówce do czasu, aż się połamał. Nigdy go nie zjadłam, był zbyt gorzki, nie z powodu smaku, tylko wspomnień, które nosił.